Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj temat jak chcę być jak. No właśnie, co tutaj można wpisać w te 3-4 kropki? Może to być konkretne zachowanie, konkretna postawa albo całokształt pewnej osoby. Wyobraź sobie, że chcesz być na przykład świetnym negocjatorem, świetnym liderem, genialnie prowadzić grupę, budować relacje, budować zespół. I każdy tu będzie miał coś innego, tak? Chcę być jak on, ona, bo robi coś fantastycznie i nieważne, czy to będzie w pracy, czy w życiu prywatnym. Jeżeli to coś dla Ciebie, chcesz wiedzieć, jak możesz takie zachowanie u siebie, przynajmniej podjąć próbę stworzyć, wyrobić sobie takie zachowanie, taką postawę, to zapraszam do oglądania. Myślę, że około 10 minut mi to jak zwykle zejdzie, zajmie mi ten live tyle czasu. Może być trochę dłużej, zobaczymy, jak się rozkręcę. No dobrze, weź sobie coś do pisania, bo jak zawsze będę miała dla Ciebie pytania, zadanie, ćwiczenie, narzędzia, które możesz sobie od razu zrobić, od razu możesz przejść do działania i później w wolnej chwili zastanowić się, czy to wchodzisz w to, robisz to zadanie, robisz to ćwiczenie, czy nie, czy odpuszczasz, bo masz wolną wolę i możesz i tak, i tak zrobić i będzie ok. Dobrze. Oczywiście tak samo zawsze mówię, że te live'y, te nagrania, które tutaj robię we wtorki, no dzisiaj akurat w tym tygodniu wtorek jest w środę i które wrzucam na YouTube'a, to mają być takie, które są uniwersalne i mogą być zastosowane w grupach mastermind i nie muszą być w grupach mastermind. Tematy takie typowo mastermindowe, podgrupy mastermindowe wrzucam na grupie mastermindowej, więc jeżeli masz ochotę, to dołącz do grupy mastermind na Facebooku, a jeżeli nie, no to zostajesz na fanpage'u i słuchasz tych nagrań, które są ogólne, uniwersalne, może nie ogólne, ale uniwersalne. Możesz je stosować u siebie w życiu zawodowym, prywatnym, dzielić się z innymi. No dobrze, no to zaczynamy, przechodzimy do zadania i do tematu naszego. Co zrobić, jeżeli chcesz być jak właśnie ktoś, kto ma lekkość w negocjacjach, w budowaniu relacji, jest fantastycznym mówcą, szkoleniowcem, co tam komuś siedzi w głowie. Warto się właśnie zastanowić, co to jest w Twoim przypadku. Zastanów się, pomyśl, kto Ci imponuje, jaką postawę chciałbyś w sobie wypracować. Czy chciałbyś właśnie coś w życiu zawodowym czy prywatnym pozmieniać. Może są to negocjacje, może to być większa empatia, może to być świadome budowanie zespołu, może to być budowanie grupy. Zastanów się, co to może być, co chcesz. Jeżeli już wiesz, to zapisuj. Jeżeli nie, to zostaw sobie miejsce na kartce i jak będziesz miał chwilę, spokojną chwilę, daj sobie czas, przestrzeń na to i pozwolenie, oczywiście tu musi być w serduchu pozwolenie na to, żeby się te odpowiedzi pokazały, wydobyły się na światło dzienne. Czyli Pierwszy krok, trzeba się zastanowić, co ja konkretnie chcę, do czego tęsknię, kto mi imponuje. Może na twojej grupie mastermindowej, może ktoś u ciebie w pracy, może ktoś ze znajomych, może gdzieś ktoś nieznany tobie, ale widzisz go gdzieś tam jest eksponowany co jakiś czas i go widzisz i zazdrościsz, że realizuje swoje cele, marzenia, że robi to, co chce, że cieszy się życiem, że ma łatwość w jakiejś umiejętności, czy świetnie sobie zarządza czasem, organizuje życie. Coś tam ma takiego, że zazdrosnym okiem myślisz, <laughs> ja też bym tak chciał, też bym tak chciała, ale jakoś się dziwnym trafem tak nie zadziewa. No to dobra, co możesz zrobić? Myślę, że każdy z nas, albo żeby nie generalizować, to większość z osób, większość z ludzi ma tak, że coś by chciało jeszcze pozmieniać, coś by chciało udoskonalić. Więc pewnie ty też coś takiego znajdziesz u siebie. Co można zrobić w takiej sytuacji? Ano, można zastosować takie narzędzie, które się nazywa modelowaniem. I na czym ono polega, już Ci mówię. Trzeba właśnie po pierwsze określić, co ja właściwie chcę. No ciężko, jak mnie słuchasz, to pewnie wiesz, że ja często powtarzam, że no ciężko zmienić coś, <laughs> jak nie wiadomo, co chcesz zmienić. Trzeba określić konkretnie, co to ma być. Jeżeli się pojawia kilka takich postaw, zachowań, kilka takich rzeczy, które chciałbyś zmienić, chciałabyś zmienić, to wypisz sobie na kartce, zrób sobie listę krok po kroku, co tam chciała, znaczy nie krok po kroku, tylko zrób sobie listę, co chcę zmienić. Chcę to, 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 to. No i oczywiście <laughs> wszystkiego naraz raczej nie zrobisz, raczej polegniesz, bo będzie to proces, za każdym razem będzie to proces, będziesz troszeczkę musiał się wydatkować energetycznie, wysiłkowo i zmóżdżyć nad tym i trochę dać z siebie, żeby się to zadziało, żeby ta postawa, to coś, co chcesz, żeby się pojawiło w twoim życiu, no trochę musisz na to czasu poświęcić, mniej lub więcej, to jest kwestia bardzo indywidualna. No dobra, i co dalej? Jak już masz listę tych elementów, zachowań, które chciałbyś zmienić, chciałabyś zmienić, które są pożądane przez ciebie, to trzeba sobie wybrać z całej tej listy jedno takie zachowanie i pomyśleć, to mnie przyciąga, to ze mną rezonuje, to chcę najszybciej zmienić, uzyskać u siebie. I teraz może na przykład na twojej grupie mastermindowej lub w pracy ktoś jakoś, albo w życiu prywatnym świetnie sobie radzi towarzysko, świetnie rozwiązuje wszelkiego rodzaju konflikty, umie rozmawiać z ludźmi, wszyscy lgną do niego, chcą z nim rozmawiać, chcą z nim pracować. Jakoś zespół na przykład buduje fantastycznie, czy swoją firmę, czy spędza czas jakby chciał. Więc warto sobie, jak już wiemy, co chcemy zrobić, tak, to drugim krokiem, tak będzie drugi krok, drugim krokiem trzeba sobie poszukać osoby, która będzie naszym właśnie modelem, czyli przechodzimy do tego modelowania. Mamy modela, który właśnie pokazuje nam, Nie pokazuje nam dopiero, <laughs> znaczy pokazuje swoim zachowaniem, swoją postawą, swoim działaniem, jak on pracuje z ludźmi, jak się zachowuje, jak mówi, jak myśli. I dzięki temu, że mamy takiego modela, może być ich oczywiście kilku, im więcej, tym lepiej, tym lepiej, no tak, bo możemy czerpać z różnych osób, ale też, żeby w miarę często można było, możesz mieć z nią kontakt. I przez to, że patrzysz na tego modela, patrzysz na jego zachowanie, na jego zachowania, obserwujesz go na co dzień w akcji, jak buduje zespół, jak rozmawia z ludźmi, jak się zachowuje w stosunku do innych, dlaczego tak mu dobrze wychodzi. I właśnie jak będziesz obserwować, będziesz oglądać, jak postępuje w danej sytuacji, z konkretnym przypadkiem, rób sobie notatki i wprowadzaj to w życie. Właśnie to jest modelowanie, czyli ty wprowadzasz do swojego życia takie zachowania, takie elementy. No i co? Może się okazać, że nie masz jakiejś umiejętności. Może ci brakować kompetencji twardych, może ci brakować kompetencji miękkich. No i co wtedy? Jak widzisz, że ta osoba zna konkretne jakieś narzędzia, programy, no to trzeba będzie się nauczyć. Jeżeli widzisz, że ta osoba ma szereg szkoleń za sobą z zakresu rozwoju osobistego, z budowania komunikatów, z wyrażania komunikatów, no co tam masz na tapecie, co ta osoba ma, no to wtedy trzeba będzie się przyjrzeć temu, czy ja jestem właśnie taką osobą, czy ja mam takie umiejętności, czy ja mam takie kompetencje miękkie. Miękkie, czyli twarde to będzie nauka programu, umiejętność obsługi programu lub umiejętność rozmowy w danym języku. Miękkie to na przykład empatia, dogadywanie się z ludźmi, nawiązywanie kontaktu, takie miękkie rzeczy, które każdy praktycznie może się nauczyć, jeżeli będzie chciał. No i co? No i jak mamy takiego modela, naśladujemy te zachowania, próbujemy je u siebie wcielać w życie, no i jak napotykamy na tematy, które umiejętności, coś, co ma ta osoba, a my nie mamy i wymaga to nauki, no to trzeba podnieść tyłek i podjąć i zacząć działać, krótko. I teraz tak, może się okazać, tak i na to warto być przygotowanym, że no niestety, ale wychodzi nam, że ta osoba całkiem inaczej myśli o życiu, ma inne podejście, ma, powiemy, możemy tak to nazwać, dużo wspierających go przekonań, bo myśli, że może, że da radę, że jak nie tędy, to tędy, ma przyjazny stosunek do ludzi. No to co wtedy? No to wtedy możesz zobaczyć, że ty nie masz, że to nie przychodzi ci tak łatwo i naturalnie, że no masz całkiem inne spojrzenie na świat, że masz bardzo dużo W opozycji masz dużo takich przekonań, w opozycji innych, masz dużo innych przekonań, takich ograniczających, czyli no nie, wcale nie myślę, że tak jak ta osoba, że tak, mogę, potrafię, wręcz przeciwnie, wcale tak nie myślę. Myślę, że nigdy nie mogę, przeważnie nie mogę, że nie dam rady, nie wierzę w siebie, a ta osoba wierzy w siebie, zawsze jest taka hop do przodu. I tutaj możesz napotkać trudność w naśladowaniu tej osoby, bo <laughs> no nie przejdzie ci to tak łatwo, nie pójdzie ci to tak łatwo w każdej sytuacji, nie będziesz hop do przodu, nagle nie zmienisz o tak przekonań. Potrzeba więcej pracy i czasu na to. Dlatego jeżeli zlokalizujesz takie przeszkody, zobaczysz, że masz trudność, bo właśnie nie myślisz tak dobrze o sobie, nie wierzysz w siebie, masz takie myśli na nie, że raczej ty jesteś ten gorszy, ta gorsza, słabszy, słabsza, że na tobie na pewno tak nie pójdzie, że ty się tak szybko nie nauczysz, że to na pewno nie dla ciebie i tak dalej, i tak dalej. Wtedy warto popracować nad przekonaniami, które są głęboko ukryte w nas, ograniczającymi przekonaniami. Oczywiście ograniczające przekonania i wspierające nas przekonania są wszystkie w nas głęboko ukryte i nabywamy je w dzieciństwie i dzięki nim wyrabiamy sobie różne schematy też działania. No i tak się zachowujemy, jak się zachowujemy, nieświadomie działamy. No i co? No i właśnie później myślimy, działamy w ten, a nie inny sposób. Dobra. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że fantastyczny przykład, że warto w takich sytuacjach no nie poddać się, nie biczować się i nie mówić, no wiedziałem, że tak będzie, wiedziałam, że tak będzie i się jeszcze bardziej pogrążać, tylko trzeba iść do specjalisty, do osoby, która Ci pomoże właśnie w realizacji tego zadania, w zmianie tego podejścia, żeby się nie biczować, żeby zbudować pozytywne przekonanie, bo jak ja widzę, że osoba, mój model ma pełno wspierających go przekonań, takich pozytywnych inaczej mówiąc, żebyś bardziej zrozumiał, zrozumiała, że myśli, że tak mogę, tak potrafię, to dla mnie i tak wierzy w siebie, ma taką łatwość w podejmowaniu działań, łatwość pójścia do ludzi i nie boi się, tylko odważnie podejmuje działania, no to warto pomóc się tutaj specjalistom, który Ci pomoże właśnie zobaczyć, skąd Ci się wzięły te zachowania i nauczyć Cię nowych, albo tylko zacznie pracować z Tobą nad tym, żeby wyrobić sobie nowe przekonania, nowe zachowania. Bo jeżeli tego nie zmienisz, to będziesz wiecznie sabotować swoje działania i nawet jak masz tego modela i będziesz próbował naśladować te jego zachowania, konkretne elementy, to Ci się nie uda, bo nie będziesz w stanie tego zrobić, bo jak ja wierzę w siebie, to inaczej będę podejmowała działania, decyzje, inne działania będę podejmowała, inaczej będę się też angażować w konkretne zadania. A jak ktoś nie wierzy w siebie, no to będzie totalnie inaczej, będzie mu trudno, no bo jak nie wierzy, to będzie myślał, nie, nie dam rady, nie dam rady, nie, nie, nie mogę tak robić jak on, albo pójdzie nam gorzej, bo się zmuszamy do tego, to będzie takie nienaturalne.
Dobra, to chciałam Cię przygotować na to, że właśnie przy tym narzędziu, modelowaniu może się okazać, że nie jesteś w stanie powtórzyć wszystkich elementów, nie możesz naśladować konkretnych postaw, zachowań, bo jest to bardzo, bardzo trudne dla Ciebie, bo Ty masz inny schemat wewnętrzny, wypracowany. I żeby to zmienić, to często i gęsto potrzebujemy pomocy. Oczywiście jest to bardzo indywidualna kwestia i jednym przychodzi łatwiej, bo to też zależy właśnie od tego, co tam ma w środku, co ma w głowie, jakie ma oprogramowanie i co tam go spotkało w dzieciństwie, a innym może to przyjść trudniej, więc pamiętaj, nie biczuj się, że jesteś gorszy, to nie twoja wina, <laughs> że miałeś takie, a nie inne wychowanie, środowisko, takie przekazy. Dlatego jak już widzisz, czujesz trudność w jakimś obszarze, w jakimś działaniu, to warto się temu przyjrzeć i iść ewentualnie do specjalisty, jeżeli sobie sam nie umiesz z tym poradzić. Na przykład ze zmianą jakiejś postawy, zachowania, przekonania. I teraz przypomniał mi się na koniec, powiem jeszcze tylko tak inspirująco, kilka wypowiedzi Aleksandra Doby, którego pewnie kojarzycie, opływał 3 razy bodajże Atlantyk w kajaku. Nie wyobrażam sobie <laughs> tego naprawdę, to jest mega dla mnie działanie. I on powiedział, że żeby się nie bać marzyć i że jak masz marzenie, to trzeba z niego zrobić plan. Potem strategię, kroki opracować i podjąć działanie. I pomału, pomału, krok za krokiem działać. I co powiedział, że większość ludzi, no i trudno się z nim nie zgodzić, odpada na początku, nie na początku, tylko w tym działaniu, czyli wtedy już masz plan, już wiesz, jaki masz cel, no i trzeba robić, działać, powtarzać jakieś być może mało ciekawe kroki działania. I powiedział, że właśnie to jest najgorsze w tym, że odpuszczamy, że <laughs> nie wierzymy w siebie i odpuszczamy, a przecież małymi krokami osiągamy nasze cele. Więc tym optymistycznym akcentem i takim modelem, on może być oczywiście, pan Aleksander może być modelem. Niestety zmarł śmiercią podróżnika, ale zawsze mnie, jak widziałam jego wypowiedzi, jego filmy o nim, jak podróżował, to zawsze jak opowiadał o tych podróżach, przygotowaniach, to mnie bardzo to budowało i działało na mnie motywacyjnie, więc mam nadzieję, że na Ciebie też i być może zainspiruje Cię do tego, żeby popatrzeć właśnie, żeby zrobić z niego sobie modela i na podstawie jego zachowań zacząć modelować swoje, tworzyć nowe postawy, nowe zachowania, może nie tyle postawy, co zachowania. I na pewno imponuje, bo nie pamiętam, ile miał lat, Chyba 70, jak nie więcej. Więc jeżeli masz mniej, to myślę, że śmiało możesz też <laughs> realizować swoje marzenia. I jego uśmiechnięta, pozytywna twarz co chwilę stoi mi przed oczami i myślę, że no, możemy jak chcemy. No i oczywiście każdy może zmieniać swoje zachowania, to co ma tam w głowie nagrane, no tylko musi chcieć, musi być to chcieństwo, bez chcieństwa nic nie będzie. Dobrze. Mam nadzieję, że sobie zanotowałeś, zanotowałaś wszystko i wiesz, co możesz zrobić, jak możesz działać. Oczywiście jak skończysz z jednym zachowaniem, wprowadzisz to w życie, już to osiągniesz, no to warto przejść do kolejnego tematu z listy, czyli teraz wyznaczyć sobie, jaka będzie kolejna rzecz, którą zacznę robić i potem znowu znaleźć modela, co będę zmieniać, znaleźć sobie kolejnego modela i wprowadzać w życie. No coś dzisiaj się jakoś zamotałam, motam, motam. <laughs> Mam nadzieję, że dało się to posłuchać i co? I uskutecznisz te działania. W razie pytań pisz, pomogę. Pozdrawiam.